Zwycięstwo cieszy bardzo mocno ze względu na to, że dwa pierwsze mecze przegraliśmy minimalnie, zwłaszcza że to były mecze w domu po dwóch dogrywkach i to zawsze gdzieś tam wpłynęło na morale. Zawodnicy byli bardzo zmobilizowani. Wiadomo, że Arka sama w sobie jest marką i na pewno wiedzieliśmy, że ten mecz nie będzie łatwy. Konsekwentnie graliśmy, popełnialiśmy błędy i Arka w tych momentach to wykorzystywała, zwłaszcza w trzeciej kwarcie, kiedy odskoczyliśmy na siedem punktów, daliśmy im zrobić chyba run dziesięć zero. Ale no mimo wszystko y, utrzymaliśmy koncentrację do końca, y, dobry defense i, i to jest klucz, bo, bo, bo tutaj trzeba szukać y, jakby pozytywów, że poprzez y, duży, dużą ilość akcji y, drużyna przeciwna miała problem ze zdobywaniem punktów i wydaje mi się, że determinacja moich zawodników dała radość ze zwycięstwa, ale cieszymy się, teraz mamy trudny kalendarz, kolejne mecze na wyjazdach i mam nadzieję, że to wpłynie na nasze morale i, i myślę, że będziemy groźni dla każdego.
Dziękuję raz jeszcze, gratuluję. Peyton Henson, twenty-two points, the most efficient player of the game. Congratulations. What's your impression? Sorry, nineteen points and twenty-two efficiency index.
Yeah, I mean, it was, um, it was a good team win for us. Uh, we came into it with an important game. Uh, we haven't been playing our best. We didn't. We, we haven't felt like we've been playing our best the last two games, and so um, I felt, you know, this week leading up to the in, in practices and leading up to the game, there was a different mindset, and um, you know, it was a great team win. Uh, I felt like we were locked in for the most part for all forty minutes, and and that's kind of what we need to do to win these games.
Bardzo zadowolony jest gracz gości oczywiście ze zwycięstwa. Podkreślił, że mieli w głowach te dwie minimalne porażki poniesione wcześniej, ale tym razem przez pełne czterdzieści minut grali z pełną koncentracją, z pełną mocą i to doprowadziło ich do zwycięstwa. Bardzo dziękuję. Czy są jakieś pytania?
Jeśli można, Marcin Domański, Polska Agencja Prasowa, do trenera. No, pan o tym wspomniał, czy się wydaje właśnie, że po tych dwóch porażkach z Dąbrową właśnie u siebie z drużynami, powiedzmy, które teoretycznie są w waszym zasięgu, wygrywacie z Arką, która no, wydaje się być zupełnie zespołem z innego poziomu i to jest chyba taka najlepsza dla was odpowiedź po tych dwóch wcześniejszych porażkach, chyba dodatkowa motywacja dla zawodników, wiara, prawda, chyba. Tak.
No, wiadomo, że nikt nie lubi przegrywać, zwłaszcza w końcówce, pierwszy mecz, otwarcie dużej hali, dużo kibiców, presja, bo zagraliśmy bardzo słabo pierwszą połowę. W drugim meczu podobnie. Zawodnicy gdzieś to mieli z tyłu głowy i bardzo w nich wierzę. Widzę, że zespół ma duży potencjał i zawsze te porażki takie minimalnie małą ilością punktów po dogrywkach, to, to są wtedy wpływają detale na to. Zawodnicy o tym doskonale wiedzą, bo to żeśmy wszystko analizowali i, i wiedzą, że jeżeli cały czas konsekwentnie będą robić to, co robimy na treningach, to prędzej czy później przyniesie efekt. No, cieszymy się, my się cieszymy, że akurat wydarzyło się to w Gdyni.
Bo wychodzimy z założenia, że jeżeli mamy się kogoś bać, no to, to w ogóle nie grajmy, nie? To nie jest na takiej zasadzie, że będziemy się z każdą drużyną zastanawiać. Oczywiście to jest takie teoria, kto, kto jest kogo w, w danym momencie w zasięgu. Arka ma jakieś, ma swoje problemy, wypadł im jeden gracz ważny, każdy ma swoje problemy. Jeżeli tak będziemy roz, rozkładać na czynniki, to zawsze będzie jakiś minus, plus, ktoś jest lepszy, ktoś jest gorszy. My się nad tym zastanawiamy. Ja też cały czas zawodników e, przestrzegam przed takim, e, takim myśleniem. Po drugiej stronie są tylko ludzie.
Trenerze Dawid Supiński.
No jest taki zawodnik u mnie.
Ja wiem, że jest, tylko w pierwszym, w dwóch pierwszych meczach jakby go nie było. Tutaj chyba rekord kariery, osiemnaście punktów, przynajmniej w Ekstraklasie.
Fajnie, super chłopak, no. Cieszę się, no. Zaufałem, wziąłem go, zostawiłem na następny sezon i powiedziałem mu, że wierzę w niego i dzisiaj zagrał naprawdę. Bardzo bym chciał, żeby grał cały czas, <laughs> tak, ale czy tak będzie? Są pewne rzeczy, które robi yy, bardzo dobrze i, i one są yy, ważne w rotacji, bo yy, dzisiaj dał dobrą zmianę dla Joe i, i, i się nie przestraszył, podejmował decyzje rzutowe, wymuszał faule. Super, no. Ja bym nie rozpatrywał tego w aspekcie tylko indywidualnym, bo dzisiaj też Pi, znaczy Peyton też zagrał super zawody, ktoś inny, ale na przykład Łukasz Diduszko zdobył dzisiaj dwa punkty i można powiedzieć, że zagrał słabe zawody, a wręcz odmiennie. Gość rzucał się na każdą piłkę, wyrwał tam praktycznie skarpetki z butów przeciwnikowi. Na tym to polega, nie? To jest charakter, który pokazuje i on zaraża innych i, i, i to są takie ważne rzeczy. Także zespół wygrywa, i aż akurat dzisiaj tych dwóch graczy super. Jestem bardzo z tego powodu zadowolony, szczęśliwy. Natomiast no, jest Dawid Supiński, no fajnie.
Dzień dobry. Niestety dzisiaj zakończyliśmy mecz po piętnastu minutach. Mentalnie gdzieś odleciliśmy. Niektórzy z naszych graczy, i to najgorzej, że, że to są gracze doświadczeni, traktują niepoważnie rozgrywki ligowe i mam już pomysł, jak to zmienić, bo to tak po prostu nie może być. To jest, nie powiem, staraliśmy się i walczyliśmy, ale to jest wszystko gdzieś mentalnie tam nie podchodzimy na sto procent do, do, do tego, co oczywiście nie umniejsza tutaj drużynie z Gliwic, która zagrała bardzo dobry mecz, agresywnie. My zamiast odpowiedzieć też agresją, to w większości przypadków się przyglądamy i płaczemy, bo nie trafiliśmy rzutu do kosza. To jest w ogóle zachowanie, jakbyśmy mieli po dwanaście lat. No ale to się bardzo szybko zmieni. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Adam Hrycaniuk.
Drużyna z Gliwic przyjechała tutaj i, i bez żadnych kompleksów walczyła z nami. My myśleliśmy, że ten mecz uda nam się wygrać i w dziesięć minut, może piętnaście, a, a, a tak zawsze, a tak z reguły nie jest. I, no i co? I później e, drużyna z Gliwic zaczęła trafiać rzuty z dosyć trudnych pozycji. My gdzieś zaczęliśmy też forsować swoje rzuty. Mieliśmy dwadzieścia jeden strat, co jest dużo za dużo jak na grę na swoim boisku i, i myślę, że to wszystko troszeczkę weszło do naszych głów i, i, i chcieliśmy to przełamać jeden na jeden, dwa na dwa czasami, ale generalnie chcieliśmy przełamać tę grę jeden na jeden i przestaliśmy realizować w ogóle założenia meczowe już od chyba dziesiątej minuty, także te założenia meczowe, które przygotowywaliśmy przez ostatnie dwa trzy dni, kompletnie nas, kompletnie o nich nie myśleliśmy i, i tutaj był ten nasz główny błąd.
Dziękuję bardzo. Proszę o pytania.
Jeśli można, Marcin Domański, Polska Agencja Prasowa. Wspomniałeś, Przemek, o tych, że to się bardzo szybko zmieni. To ma być jak gdyby na poziomie rozmów na razie, czy już jakichś decyzji personalnych? Czy za szybko na takie radykalne jeszcze?
Na pewno się zmieni. To nie mogę powiedzieć jak, ale na pewno się to zmieni, bo to nie jest pierwszy raz, jak jesteśmy gdzieś głową na innej planecie. Po prostu.
Rozumiem, że tę porażkę nie można zrzucić na kark, nazwijmy to, zmęczenia pucharowym meczem.
Znaczy, znaczy, i tak i nie. Oczywiście, że byliśmy zmęczeni, bo, bo graliśmy bitwę właściwie zbliżoną do, do rugby z drużyną z Malagi. Oczywiście, że byliśmy zmęczeni, ale to, to żadne zmęczenie nie tłumaczy tego, żeby nie rozpoznawać, która to jest lewa ręka i która prawa. Żadne zmęczenie.
U rywala oczywiście.
Słucham?
U rywala oczywiście.
Tak, żadne, żadne, żadne zmęczenie nie tłumaczy tego, że, że jeżeli ja potrafię oddać rzut, mam tyle siły, żeby oddać rzut, to nie mam tyle siły, żeby od, zrobić podanie prawidłowe. I nie jakieś wybitne, yy, tylko najprostsze jak jest. Tego nie można tłumaczyć. Można tłumaczyć to, że mogę mieć trochę wolniejsze nogi, trochę wolniejszą reakcję oczywiście, ale my yy, oprócz tego, że mieliśmy, byliśmy wolniejsi i, i, i jakieś tam zmęczenie było odczuwalne, to, to robiliśmy po prostu głupie decyzje i to nie było skrajnie, na skrajnym zmęczeniu. Tak jak czasami bywa, że, że zawodnik gra trzydzieści plus minut i, i w końcówce może popełnić jakąś stratę. Tak jak dzisiaj na przykład Szubi walczył za pięciu ponad trzydzieści minut i popełnił ileś tam strat. To, to, nie, to nie było to. Zawodnicy, którzy byli nie zmęczeni bardzo, po prostu robili głupoty.
Szukacie ewentualnie następcę, na, na chwilę zastępcę Greena, czy czekacie, aż się, aż się wyleczy, aż dojdzie do siebie?
To znaczy jest parę opcji, ale na, tak szczerze powiedziawszy, na dwa miesiące ciężko jest kogoś znaleźć wartościowego, a tak, żeby po prostu była to sztuka dla sztuki, to, to, to raczej nie będziemy tak robić. Aczkolwiek no, wiadomo, że po dzisiejszym meczu też są jakieś troszeczkę inne spostrzeżenia i, i rozglądamy się na rynku. Będziemy musieli się chyba porozglądać troszeczkę mocniej.
Rozumiem. Teraz mamy dwa mecze, tak pozwolę sobie przeskoczyć do Pucharu Europy. Macie dwa mecze wyjazdowe z Budućnością Woli i Dolomiti. Jakieś charakterystyka tych zespołów. Grały ostatnio spotkanie ze sobą, tak? Dolomiti wygrało. Wydaje mi się, że mają bardziej wyrównany zespół, bo C D, bo Dolomiti, te, przepraszam bardzo, Podgorica to głównie chyba Caps i, i, i Bamford, znany nam z Cedevity i Bamford.
Po, tak, po e, oczywiście nie, nie myśleliśmy jeszcze o tych meczach, bo wiadomo, że dzisiejszy mecz był najważniejszy, ale jeżeli chodzi o Podgoricę, to wiadomo, że tak jak powiedziałeś, e, gra głównie opiera się na kopsie. E, jest tam paru dobrych, twardych, rodzimych graczy i na pewno jeśli zagramy tak jak dzisiaj, e, na prostych nogach i, i z głową w chmurach, no to, to nie mamy czego szukać tam. Jeśli natomiast podejdziemy do meczu tak jak było to z, z Malagą czy, czy z Oldenburgiem, to, to będziemy walczyć jak równy z równym.
A element kibicowski, bo chyba podejrzewam, że niektórzy zawodnicy nasi z takimi gorącymi kibicami, taką gorącą atmosferą w hali, jak jest na Bałkanach, pewnie się jeszcze nie mieli okazji zetknąć.
No tak można powiedzieć, ale w pewnym momencie kariery każdy musi gdzieś zagrać taki mecz, tak jak często to jest we Włocławku te mecze, czy kiedyś w Słupsku. To jest, myślę, wydaje mi się coś normalnego, jeżeli, jeżeli sportowiec zawodowy odczuwa za dużą presję, to, to znaczy, że się nie nadaje do tego sportu. To, to jest nieodłączny element. Tutaj będzie presja, będą kibice, będą krzyki. Jak nie ma kibiców, to będziemy narzekać, że nie ma kibiców, bo nie ma kibiców, to nie ma jak grać. Jak są kibice, to nie ma takich wytłumaczeń. Ty masz we... Tak, ale nie, nie wydaje mi się. Nie wydaje mi się. No jeżeli, jeżeli ktoś tak... Ja uważam, zawsze wychodziłem z takiego założenia, że, że jeżeli hala jest pełna, czy to się gra na wyjeździe, czy u siebie i kibice krzyczą, czy cię wyzywają, czy cię dopingują, to, to powinno cię to mobilizować. Jeżeli cię to paraliżuje, to no niestety jest, tak jak mówiłem, zawsze są dwa rodzaje zawodników. Jednych to mobilizuje, drugich to paraliżuje. Tych, co paraliżuje, to szybko kończą karierę albo nie zarabiają tyle, co powinni zarabiać. Proste to jest dosyć nawet, mi się wydaje.